Dzisiejsza Ewangelia, one są bardzo podobne do siebie i są bardzo, bardzo mocne, bo wczoraj było, Jezus mówi do któregoś tam z faryzeuszów, jeśli ktoś cię zaprosi na ucztę, nie zapraszaj przyjaciół, znajomych, ale zaproś. I tu wymienia ubogich, teraz muszę to sobie znaleźć, ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Ubogich, czyli tych, którzy nie mają, ułomnych, a więc tych połamanych, może którzy życie mają trochę połamane, niewidomych, tych, którzy nie widzą albo widzieli i stracili horyzont, albo w ogóle nigdy nie widzieli, i chromych, a więc tych, którzy nie chodzą, tych, którzy nie mogą przyjść, którzy nie mogą przyjść do kościoła. Rozumiecie tę aluzję? I dzisiaj i wczoraj w tej Ewangelii Jezus jakby wskazuje, że Kościół, czyli wspólnota ludzi wiary, mocą Pana Boga ma być tą wspólnotą, która odnośnie ubogich ma, odnośnie ułomnych, pomimo różnego rodzaju pęknięć, jest scalana przez Chrystusa, która dla tych, którzy nie widzą, daje nowe spojrzenie i która dla tych, którzy nie chodzą, czy do tych, którzy nie chodzą, wychodzi. Ciekawe jest to, że Kościół nie powinien być taką strefą komfortu dla tych, którzy myślą podobnie, że ja sobie pójdę na obiad do dziurów i ja tam będę sobie siedział z nimi, bo oni mi nic nie powiedzą, bo oni są katolikami tak jak ja. Czasem jest tak, że trzeba wejść w różnego rodzaju konfrontację. Nie chodzi o to, żeby się ciąć, bo my żyjemy w świecie bardzo spolaryzowanym też na płaszczyźnie wiary. Jak się na YouTubach spotka tradycjonalista z charyzmatykiem, to i tak do niczego nie dojdą. A ja patrząc na to zadaję pytanie, a co na to Chrystus? Kościół to jest wspólnota ludzi wiary, którzy mają od Boga, którzy w rzeczywistości ułomnej scalają się przez Chrystusa, którzy widzą i którzy wychodzą. I dzisiaj w tej Ewangelii znowu widzimy już nie tylko zaproszenie, ale przynaglenie. Jezus mówi, czy gospodarz mówi do swojego sługi, idź i przyprowadź ich tutaj. To jest jeszcze bardziej mocne słowo. Można powiedzieć, że ci sami bohaterowie, ale jeszcze bardziej mocne słowo. Widzimy też w tym słowie tych, którzy normalnie powinni być na uczcie.
Którzy są znajomymi Pana, którzy otrzymali zaproszenie, a więc Słowo Boże, ale do tego słowa podchodzą z lekceważeniem. Oni nie są obrazem ludzi niewierzących, tak byłoby łatwiej. Oni są obrazem ludzi wierzących, ale leniwych. Takiego kościoła, który można nazwać kościołem bez ruchu, kościołem bez ducha, a więc bezdusznym, a czasem nawet kościołem, w którym jest duszno, w którym nie da się oddychać. Kościoła poza słowem, poza dynamiką pójścia za słowem. Każdy z tych, którzy się wymawiają, ma argument. Kupiłem pole, kupiłem jakieś tam woły czy krowy, poślubiłem żonę, każdy ma wymówkę. Ale co jest istotne w tej Ewangelii, że uczta, mesjańska uczta nawiązuje do Eucharystii, a Eucharystia jest uobecnieniem Paschy Pana. I znowu, nie jest tylko jakąś tam pamiątką, wspomnieniem, tylko uobecnieniem, realnym uczestniczeniem w dziele paschalnym Chrystusa. Ta Eucharystia, którą teraz sprawujemy, za tych naszych zmarłych, w cudzysłowie dzisiejszych zmarłych, jest realnym uczestniczeniem w dziele Paschy Pana, w Jego wejściu w śmierć i w zmartwychwstanie. I zobaczcie, ci, którzy w tej Ewangelii odrzucają słowo Pana, odrzucają Jego zaproszenie, oni stają się niepaschalni. Oni wiedzą swoje, myślą swoje, żyją po swojemu. I znowu, to nie są niewierzący. To są wierzący poza paschalnością życia. Robi się coraz poważniej w tym słowie. Oni zostaną z tym, co mają, ale kiedyś zobaczą, że sami siebie nie dadzą rady zbawić, tylko że wtedy będzie już za późno. Wtedy już nie będzie odwrotu. Zostaną sami ze sobą i ze swoim sposobem myślenia. Kościół pójdzie dalej z Chrystusem na Paschę, tak jak Ewangelia idzie w kierunku Paschy. I przez Paschę pójdzie z Chrystusem w wieczność, bo tak będzie. Módlmy się o to, byśmy nie byli chrześcijanami zatęchłego Kościoła, w którym nie ma ducha, bo nie słucha się słowa Pana. Módlmy się o to, byśmy odważnie, małymi krokami, z każdym dniem szli za słowem Pana na Paschę i w wieczność. Amen.